To jest tylko jak gdyby jeden z drobnych elementów. Przypomnę tylko, że ćwiczenia Pirania zaczęły się już tydzień temu. Łącznie w ćwiczeniu Pirania z samej tylko marynarki bierze udział 20 okrętów, różnego rodzaju okrętów, 9 statków powietrznych i około 1200 marynarzy. Dzisiaj będziemy oglądać tylko jeden z najmniejszych elementów, czyli strzelanie rakietowe, które jak gdyby jest podsumowaniem tego całego naszego ćwiczenia. Ale to były również ćwiczenia polegające na wykonywaniu zadań artyleryjskich, trałowaniu, minowaniu, przesadzaniu wojsk, przewozu wojsk. Również były zaangażowane pododdziały brzegowe, przygotowywaliśmy brzeg do załadunku.
Tarczę rakiet.
W związku z tym, że są pewne ograniczenia, myśmy wszystkie możliwe ćwiczenia, jakie marynarka miała przeprowadzić cząstkowo w poszczególnych etapach, skomasowali w jedno duże ćwiczenie. Czyli efekt powinien być według mnie ten sam.